Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Nawróćcie się do Boga waszego, On bowiem jest łaskawy i miłosierny. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: Oddaj coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: Okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy serca swemu bratu. Oto słowo Pańskie.
Janusz Korczak w czasie II wojny światowej prowadził w Warszawie dom sierot. Bardzo często chodził po restauracjach, prosząc, a właściwie żebrząc o wsparcie dla tego domu. Pewnego razu w jednej z restauracji podszedł do dobrze ubranego mężczyzny, bo takich właśnie sobie obierał za cel, i poprosił o wsparcie. A ten człowiek go opluł. Na to Korczak powiedział: to było dla mnie, a teraz proszę o pieniądze dla moich dzieci. Pan nie ma wstydu, oburzył się klient restauracji. Na to z kamienną twarzą doktor Korczak odpowiedział: ja nie mam wstydu, ja mam setkę dzieci do wykarmienia. Patrząc na taką postawę Janusza Korczaka, który nad życie kochał nie swoje dzieci, myślę o Jezusowej miłości, o której słyszymy w Ewangelii, gdy Jezus mówi: nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. I mówiąc to, nie ma tylko na myśli umierania na krzyżu, bo oddawać swoje życie można w dużo prostszy sposób. Kiedy pozwalamy umrzeć naszej pysze, naszej dumie, naszemu egoizmowi po to, aby pomóc drugiemu człowiekowi. Akurat Janusz Korczak, on i w sposób dosłowny oddał życie, bo był ze swoimi dziećmi aż do śmierci w obozie w Treblince. Ale ta jego największa Jezusowa miłość była widoczna już wcześniej. Właśnie w takich sytuacjach, jak w tej restauracji, kiedy pozwalał umrzeć swojej dumie po to, aby zatroszczyć się o tych, których miał. Myślę, że gdyby taki dystyngowany, bogaty człowiek, którego spotkał Korczak, pojawiłby się pod krzyżem i zobaczyłby Jezusa, nagiego Jezusa, wiszącego na tym krzyżu, to też mógłby powiedzieć: Panie Jezu, Ty nie masz wstydu. A Jezus wtedy mógłby odpowiedzieć: ja nie mam wstydu, ja mam miliardy dzieci do wykarmienia.
Dlatego naszym przewodnikiem po trzecim dniu rekolekcji będzie dr Janusz Korczak, człowiek, który nad życie kochał nie swoje dzieci i który jest dla nas obrazem tego, jaka jest miłość Boga do nas. O jakiej my miłości w ogóle mówimy tutaj? O tak wielkiej, że aż trudnej do wyobrażenia. Gdy Kain zabił swojego brata Abla, to Pan Bóg nazwał go mordercą, no bo tym mordercą był. Ale dał mu na czoło znamię, które miało go chronić przed śmiercią. I tradycja żydowska mówi, że tym znamieniem była litera Jota, a więc pierwsza litera imienia Boga. Bóg na czole mordercy wypisał własne imię, żeby każdy widział, że Bóg widzi w nim odbicie Jego samego. Czy my byśmy na czole mordercy napisali imię Boga? A przecież to dopiero początek tych bardzo wyraźnych gestów Boga mówiących o Jego miłości do nas. Bo potem Jezus zrobił coś więcej. Oprócz tego, że my na czole mamy Jego imię, gdy w czasie chrztu to imię otrzymujemy znakiem krzyża na naszych czołach, to Jezus na swoich dłoniach i na swoich nogach, na swoich stopach i na swoim sercu wyrył nasze imię za pomocą gwoździ i za pomocą włóczni. Wiecie, mnie to wręcz zachwyca, zadziwia, ale i zarazem zachwyca, że gdy Jezus zmartwychwstał, to mógł sprawić, że Jego ciało uwielbione wyglądałoby jakby sobie tylko życzył. Tymczasem Jezus postanowił, że w Jego doskonałym, uwielbionym ciele pozostaną te rany, tych 5 ran, po gwoździach i po włóczni. Żebyśmy my przypadkiem nie zapomnieli, jak wielka jest Jego miłość do nas. Jezus po zmartwychwstaniu chodzi po świecie z pękniętym sercem, sercem przedziurawionym, po to, żebyśmy my mieli świadomość, że to serce cały czas jest dla nas otwarte. Jak dużo naszej miłości brakuje do miłości Jezusa? Jest taki prosty test, który pozwoli nam to sprawdzić.
Dlatego mam takie dwie prośby. Pierwsza, chciałbym, aby każdy z nas pomyślał o tym, co lubi najbardziej. Ale chodzi o taką rzecz niezwiązaną ani z Bogiem, ani z osobami, które kochamy. Chodzi mi o coś takiego bardzo przyziemnego. Ktoś na przykład nie wyobraża sobie dnia bez kawy. Albo ktoś bardzo lubi oglądać mecze w telewizji, albo ma jakiś swój ulubiony serial, ogląda każdy odcinek. Może ktoś uwielbia góry i nie wyobraża sobie wakacji bez wyjazdu w góry. A może ktoś po prostu lubi sobie dłużej pospać. O jednej rzeczy pomyślcie, proszę. Takiej, którą naprawdę lubicie. To pierwsza prośba. Druga prośba, one się za chwilę ze sobą połączą. Druga prośba, chciałbym, aby każdy z nas pomyślał o kimś, kto jest dla was ważny, ale w ostatnim czasie nie za bardzo się dogadujecie. Chcielibyście, żeby ta relacja była lepsza, no ale jakoś tak nie idzie. Staracie się, a to wszystko się sypie. Zamiast lepiej, to jest gorzej. Czy to będzie mąż, żona, dziecko, rodzice, przyjaciel. No jest jakaś relacja, która wam się ewidentnie sypie. A chcielibyście, żeby tak nie było. I teraz wyobraźmy sobie, że przychodzi Pan Bóg i mówi do nas tak. Jeśli chcesz, żeby ta relacja, na której ci zależy, naprawiła się, to już nigdy, i tu wstawiamy to, co lubimy, to już nigdy w życiu nie napijesz się kawy. To już nigdy nie wyjedziesz w góry, to zamiast wstawać o 10, to będziesz musiał wstawać o 4 rano. Jeśli chcesz, żeby ta twoja relacja się polepszyła, to musisz zrezygnować z tego, co lubisz w życiu najbardziej. Jeśli by taka się sytuacja wydarzyła, żeby Jezus rzeczywiście przyszedł i nam to powiedział, to jaka byłaby nasza reakcja? Co byśmy powiedzieli? Byśmy powiedzieli, no w końcu jest jakiś sposób, żeby polepszyć te relacje? Czy byśmy powiedzieli, no jeszcze czego, jedna rzecz mi na tym świecie została i co, ja muszę z niej zrezygnować? O nie, co to, to nie. Oczywiście to bardzo teoretyczne rozważania, bo ciężko sobie wyobrazić, żeby nie picie kawy czy wstawanie o 4 rano uratowało jakąkolwiek relację. Ale jeśli jest w nas bunt przeciwko stracie takiej drobnostki, to znaczy, że ta nasza miłość jednak jest bardzo daleka od miłości Jezusa. Jeśli coś popsuje się nam, co kupiliśmy wcześniej w sklepie, wszystko po 4,50, to my takich rzeczy nie naprawiamy, od razu wyrzucamy do kosza. Ale jeśli popsuje się nam samochód, jakiś Mercedes za 500 000, to my go nie wyrzucimy na śmietnik, ale będziemy robić wszystko, żeby on jednak działał.
Moi drodzy, żaden człowiek nie jest ze sklepu wszystko po 4,50. Każdy człowiek jest dużo cenniejszy i o każdego warto walczyć. Bo przecież również tego, którego my nie znosimy, również tego, który nas zranił, jego również Pan Bóg wyrył na swoich dłoniach. A więc każdy człowiek jest warty walki. A może to jest tak, że to osoba, której nie lubisz, to jesteś ty sam. Że już po prostu nie możesz znieść swojego towarzystwa. Że sam siebie irytujesz. Jeśli tak, to Jezus cię dzisiaj zaprasza, żebyś przyjął Go w Komunii Świętej i żebyś pozwolił Mu przemieniać cię od środka, gdy już przyjmiesz Go w Komunii Świętej. Jezus chce nas uratować i aby ten cel osiągnąć, opuścił swój dom. Dom to jest nie tylko taki symbol bezpieczeństwa, ale też rzeczywiście jest miejsce, gdzie jesteśmy bezpieczni. Jeśli ja jestem na środku pola, łysego pola i strzelają pioruny, wieje mocny wiatr, ulewa straszna, urwanie chmury, to ja mam prawo się bać. Ale jeśli ja jestem w domu, a pogoda na zewnątrz jest dokładnie taka sama, to ja nie martwię się, bo wiem, że jestem bezpieczny. Jezus postanowił opuścić ten swój bezpieczny dom, wiedząc, że na zewnątrz to czyha go wiele niebezpieczeństw. Ale On to zrobił zupełnie świadomie, ponieważ chciał odnaleźć wszystkich, którzy też są mieszkańcami tego domu, ale się pogubili i sami do tego domu Ojca nie wrócą. A na ten czas, kiedy jest poza domem Ojca, Jezus postanowił zamieszkać w nas. I tak jak mówiłem o tym w niedzielę, Jezus przychodzi i chce ten dom najpierw wysprzątać, wyczyścić z nas to, co w tym naszym domu zbędne. I często kończy się to dla Niego eksmisją. Czasami Go po prostu nie wpuszczamy. Ale akurat Jezus jest wytrwały w walce o nas, dlatego nieustannie próbuje zamieszkać w nas. Na ten czas, kiedy my jesteśmy tutaj na ziemi. Bo On dobrze wie, że ten Jego rodzinny dom i nasz rodzinny dom to nie jest tutaj, tylko w niebie. I On chce zrobić wszystko, aby wrócić do tego domu, ale wrócić już nie sam, a z nami. Bo bez Niego to my do tego domu Ojca nie trafimy.
My, naśladując Jezusa, mamy dwa powołania. Aby z domu wyjść i aby do domu powrócić. Ale już nie naszego, ale do domu Ojca. Tak jak powiedziałem, dom to jest miejsce, gdzie czujemy się bezpiecznie, ale dom to też jest miejsce, gdzie jest nam wygodnie. Tak sobie urządzamy nasz dom, żeby nam było w nim wygodnie. I gdy mamy jakiś gorszy dzień w pracy, na uczelni, w szkole, to często jest tak, że marzymy o tym, żeby wrócić do domu, usiąść sobie w fotelu, przykryć się kocykiem, zrobić sobie herbatę, kawę i zacząć czytać ulubioną książkę, czy obejrzeć jakiś film. Jest nam w domu wygodnie. I Bóg mówi nam dzisiaj, że ten fotel wygodny to jednak nie dla nas. Że naszym powołaniem jest jednak rezygnować z tego, co wygodne, dla tego, co dobre. Mamy wyjść z tej przestrzeni, gdzie jest nam wygodnie, po to, aby zatroszczyć się o tych, którym jest źle. Mamy więc wyjść z domu, z tego miejsca, gdzie jest nam wygodnie, abyśmy zrezygnowali z tego sposobu życia, który jest dla nas wygodny, bo ten nasz dom może nas zabić. Co mam tutaj na myśli? Spróbuję to wytłumaczyć na przykładzie pewnego stworzonka. Homary, gdy wzrastają, to ochronę ich delikatnych ciał przed drapieżnymi stworzeniami mórz stanowi twarda skorupa, pokrywająca większą część ich tułowia. Przychodzi jednak czas, kiedy ta skorupa staje się za mała, no bo homar rośnie, ale skorupa nie. I w pewnym momencie ta skorupa jest za mała. I homar ma dwa rozwiązania. Albo zrzucić z siebie tę starą skorupę, podejmując ryzyko, bo przez jakiś czas, zanim powstanie ta nowa, to on jest odsłonięty. Jest narażony na wszystkie te drapieżniki, które mogą go zaatakować. Aż w końcu pojawi się ta nowa skorupa, większa i wygodniejsza. Albo drugie rozwiązanie, nie zrzuca starej skorupy, ale w tej starej skorupie szybko umiera. My jesteśmy w trochę lepszej sytuacji, bo gdy Bóg mówi, żebyśmy zrzucili z siebie starą skorupę, czyli to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, te nasze schematy działania, przyzwyczajenia, to On mówi, że się o nas zatroszczy. Więc nie ma takiego momentu, że jak zrzucimy skorupę, to czyha na nas jakieś niebezpieczeństwo, ponieważ cały czas czuwa nad nami Bóg, który sam zachęcił nas do tego, abyśmy tej starej skorupy się pozbyli.
Żeby takie wychodzenie z naszych wygód nie zakończyło się totalną porażką, to trzeba nam uwierzyć, że nasze życie nie jest w naszych rękach, ale w rękach Pana Boga. I o tym mówiłem wczoraj. Żebyśmy my w końcu przyjęli, że nie jesteśmy w stanie mieć pełnej kontroli nad naszym życiem, natomiast Pan Bóg jest w stanie mieć kontrolę nad tym, co się dzieje w naszym życiu. I naszym zadaniem jest Mu zaufać, że rzeczywiście On się o wszystko zatroszczy. I wtedy my możemy bez wielkiego problemu wypowiadać słowa modlitwy: Panie Jezu, Ty się mną zajmij, a ja się zajmę Tobą i zajmę się tymi, których mi dzisiaj dajesz. Praca domowa. Wyobraźmy sobie, że do naszej śmierci pozostało 6 godzin. No powiedzmy o północy odchodzimy z tego świata. Co byśmy robili przez ten czas? Jak byśmy ten czas wykorzystali? Czy byśmy sobie po prostu poszli spać? Czy może byśmy obejrzeli jakiś program w telewizji? Może byśmy zaczęli planować urlop? Moglibyśmy to wszystko robić. Ale też, skoro zostałoby nam tak niewiele czasu, to może ktoś z nas postanowiłby podjąć rozmowę, która dawno powinna się odbyć. Może ktoś podjąłby decyzję, że właściwie to chyba najwyższy czas Bogu oddać wszystkie swoje grzechy. Trochę z Nim porozmawiać w tych ostatnich godzinach życia. Może ktoś, mając świadomość, że to już końcówka, zdecydowałby się na przebaczenie, bo właściwie to ciężar, który dźwiga tylko i w niczym mu on nie pomaga. Najprawdopodobniej nikt z nas dzisiaj nie umrze. Najprawdopodobniej. Ale to wcale nie przeszkadza w tym, żebyśmy spróbowali postępować tak, jakby to były nasze ostatnie chwile życia. Abyśmy jednak spróbowali podjąć te trudne, ale dobre decyzje. Rozmowy, którą trzeba odbyć, przebaczenia, które nas uwolni i spotkanie z Bogiem, które jest nam potrzebne. Zachęcam w ramach tej pracy domowej o to, aby podjąć trudne decyzje, ale takie, które serce, a w tym sercu Pan Bóg podpowiada nam, że potrzebne.
Panie Jezu, nie pozwól umrzeć nam w skorupie. Ty nie zamknąłeś się w swoim domu, ale z niego wyszedłeś, aby znaleźć nas, zagubionych. Daj mi odwagę naśladowania Ciebie, abym nie umarł zamknięty w swojej wygodzie, ale abym szukał tych, których imię masz wyryte na swoich dłoniach. Amen.